Kiedy jest tak, że dmuchają ci w skrzydła, to fajnie, ale kiedy dostajesz pierwszego plaskacza, myślisz sobie, czy to jest dobry kierunek? I jak pojawiają ci się wątpliwości, to wtedy nagle pojawiają się osoby, które z twojej branży nowej osiągają spektakularne sukcesy. I wtedy porównujesz się do nich i to jest najgorsze, co można zrobić, bo ja wtedy, nie no, już jest na rynku taka, nie no, patrz, jakie on sukcesy robi, on już szkoli, to gdzie ja, taka szara myszka, nie, to ja nigdy nie dorównam, wiesz, zobacz, jakie oni tutaj mają CV, jakie... To jest najgorsze, co można zrobić, ale jest to nieuniknione, że my w takim momencie stajemy, że faktycznie zaczynamy widzieć osoby, które odnoszą wielkie sukcesy, zaczynamy się porównywać. To nic, to jest normalne, z tym po prostu trzeba się zderzyć. Wtedy dobrze sobie odpowiedzieć, no dobra, no ale no przecież ty nie musisz po prostu szkolić Coca-Coli.